Siemanko, sorry, że tak z ręki kręcę, ale jestem na wyjeździe dzisiaj. A wjechało do zainstalowania demko jednej z moich ulubionych serii. Proszę bardzo. Można sobie ograć za darmo. Heroes Old Olden Era. Wszyscy fani Heroesów chyba czekali na coś takiego. Powiem wam, że grałem trochę chwilę wcześniej, miałem nawet save'a, ale jakoś nie mogę tego save'a wczytać. Nie wiem, czy to błąd konsoli, czy po prostu o co chodzi. Ogólnie co? No wygląda bardzo podobnie do trójeczki, w sensie tak jak patrzałem rozbudowę zamku i jakby samo kupowanie bohaterów. Grałem naprawdę bardzo krótko, to tylko tak informacyjnie, że jest coś takiego i można sobie to ograć. Jak coś, to sprawdźcie, polecam. Myślę, że będziecie zadowoleni, zwłaszcza że jest za darmo demko, nie? Pozdro.